Got too many ops in the sky, got me thinking, using my free five.
Got put in a pack.
No, leży dead!
Thumbs got put in a pack. He's dead. Abs got put in a
Halo, halo, widzę, dzisiejszy odcinek to jest najbardziej spocony odcinek w chyba moim życiu. Wiem, że dziwnie to brzmi, że jest spocony, ale w dzisiejszym odcinku, widzą, takie rzeczy się działy, że to jest magia.
W dzisiejszym odcinku.
O kurwa! Pomocy, pomocy.
Biegnę. Biegnę, biegnę, jestem znowu.
A, pięknie leży! Ja pierdzielę, co ja robię? Jesteśmy top czterdzieści sześć!
Jesteśmy...
Nice, let's go!
Let's go.
Let's go! Ale to jest zajebisty win! Let's go, Vikes! Nice! Mamy to! I generalnie w, w dzisiejszym odcinku udało nam się zająć trzydzieste szóste miejsce, ale niestety jak później się okazało, to nie trzydzieste szóste, a dwusetne. Tylko ja jestem po prostu tuchedem i turniejów dawno nie tryhardowałem tak mocno jak teraz i zapomniałem, że trzeba odświeżyć grę, żeby zrestartowała się tabelka, ale to jest nieważne. Ważne jest to, że udało nam się zająć bardzo wysoką lokatę i w dzisiejszym odcinku naprawdę działy się magiczne rzeczy, było mega dużo kozackich akcji. Jak coś grałem z Vixem, więc jeżeli chcecie wpaść do Vixa, to link w opisie macie do jego kanału. I więc przypomnę, że jest konkurs na taką klawiaturę, więc jeżeli chcesz wygrać tą klawiaturę, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i będzie mi bardzo miło, jeżeli wpiszesz mój kod twórcy, czyli kebciokod. I widzu, nie zapomnij, żeby skomentować film konkursowy, link w opisie, a teraz życzę wam miłego oglądania. On umie?
O.
Ocenisz to? Matematycznie jakoś jest to możliwe, czy nie, żeby to ocenić? Jego umiejętności.
E, ogarniają w miarę.
Dobra, to jest debil.
Na mnie?
Na mnie, na mnie!
Jestem z tobą?
Dead, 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 dead.
siedemdziesiąt. Cracked.
Pierdziele, jaki mocny jestem. Bestia się uruchomia we mnie. Dobijam jednego.
siedemdziesiąt cracked. Dead.
Nice, let's go. Dawaj na trolkę od razu.
W boksie.
Ja jestem debil. Jestem idiota. Ja pierdzielę. Ale Jezu, ja kompletnie aima nie mam, jest dramat. Ja wszystkie pompy zmisowałem. Ja pięć pomp wystrzeliłem w niego. Ty no nie...
Ja go... O, dostałem z łuku.
Nie, no wylewu zostanę. Co ja robię?
Herpotaka dostałem.
Ten gość mi to ze spaza i le d d d d d d. Wow, ty, dostał siedemdziesiąt na mnie.
On jest jakimś koksem, słuchaj.
No, nie jest koksem akurat. <laughs> Ja pierdzielę, ty miałeś takiego dobrego przeciwnika.
Co? No właśnie, ciężko było, słuchaj, postawił mi opór. Widzę. Którego, którego, tego z tyłu chcesz?
Tego przedam, yy, tego z tyłu, daj, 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 daj.
O, nie widzę. Nie, nie widzę, nie mam na nikogo.
Zero, zero ma, zero ma! O kurwa, zamknął mnie, zamknął mnie, zamknął mnie.
Drugiego zaraz będę sprayował. Wyjdziesz?
Zero.
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
No, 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 dawaj.
Do śmietnika poszedł debil. Ty, no debil. No debil, no. <laughs> Co to było, ty, no?
Why you bully me?
Ej, czekaj, ej, o co chodzi, kumpel? Ej, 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 no. Ja nie wiem, co oni robią? Ty, jak on gryzie, to coś gryzie, ja pierdzielę.
Wszystko. No. <laughs>
<laughs> Nie no, nieźle, ty. Ej, dostał czterdzieści sześć.
On w miarę ogarnia. Skonowany?
Nie, nie ogarnia.
O!
Zabiłeś go?
Aż mi się przykro zrobiło.
Ja pierdolę, ja, ja, ja nie wiem, co się tu się dzieje. Dostał ten jeden od nich. Dostał, leży dwieście, dwieście!
O. Biegnę. Od pleców.
Jeden leży jak coś. Łap.
Biorę go. Na mnie! O Jezu, a się przestraszyłem.
Dostał sto, o kur... O ty szmat. Ja no wylewu dostanę.
W ostatniej bandaż biegnę.
Dostał, dostał sto. Leży jeden.
Nice. A, powaliłeś, dobra.
Leży ten drugi, let's go!
Let's go!
Ja pierdzielę, ale tutaj mister Cheaton wleciał.
<laughs>
Dostał zero ma, zero ma. Dawaj go.
Boksuję się, dostałem bombę znowu. Jakoś średnio chodzę.
Masz magnes na głowę jakiś. Leży jeden.
Nice.
Ej, drugiego mam, o kur...
Czekaj.
A! Pomocy, pomocy.
Biegnę. Biegnę, biegnę, jestem sobą.
A, dwieście leży! Ja pierdzielę, co ja robię, ty!
Jakie kery.
Mordo!
<laughs>
Nie, no nie wierzę, nie?
Zawsze jestem kierowany, jak ktoś nagrywa coś. To jest niesamowite.
<laughs> Za, ta, ta, mhm, mhm.
Zawsze. I potem zawsze do mnie mówią.
Box, box. Dostał sto.
pięćdziesiąt biało, pięćdziesiąt biało.
Ja się leczę. Użyłem apteki. Ty, no ja padnę od, padnę od tego. Od y, łuku.
Plecy. W boksie! O co tutaj chodzi? Dostałem z pleców sto pięćdziesiąt.
Zero ma, dawaj, chodź tu, flecia.
Jestem, jestem na mnie. Tylko... Dead.
Co? Ty, ja nic nie zdążyłem zrobić. Nice, nieźle. No ja tam wjeżdżam do boksa.
dwieście dla ziomka, ta piłka.
O, to kur... nie wjeżdżam tam jednak.
Wbijamy się high.
Zero ma.
Jestem high, jestem high.
Leży dwieście. Nice.
Nice, zajebiście. Za pierwszym? Dead.
Zajebiście, waj.
Z y, trum pompą.
Zero ma, zero ma.
Dead.
Nice, tego porobiliśmy, ty. Tego.
Nie wiem gdzie drugi. Drugi sobie pompę zmienia.
Ty, zabiłem za pomocy, pomocy.
trzydzieści.
Dobra, jest git, jest git, pięćdziesiąt.
Na mnie jest drugi, na mnie jest drugi. pięćdziesiąt biało, pięćdziesiąt biało.
Leży, <laughs> elo.
Jest.
Patrz, gdzie jest strefa, ty, mordo. Bo my zaraz robimy z Marcina Dubiela z gry.
Wiem, wiem, wiem. O, ale dostał, dostał, dostał. Uciekam do strefy.
Leży dwieście. Złotego spasa mam.
Ja będę miał killa chyba. Nice, zajebioza. On chce na mnie wyjść.
Zero ma, zero, zero ma. Nice, let's go, zajebiście.
To chyba jego łuk. Da. Pije mini, pije mini.
Dostał sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt dostał. Leży dwieście jeden.
Nice.
Drugi ma zero, drugi ma zero, drugi ma zero.
Zajebioza.
Z łuku sto pięćdziesiąt metrów gość go zabił ten z góry.
Da, oni nas, oni nas męczą tym.
Ty, no mnie zaraz też zabije, mordo. Nie, no nie wierzę. Wylew zaraz zostanę.
Na nas.
Przestańcie nas prześladować, no!
O shit. Mam jedenaście mini.
O, zajebiście, znowu zostałem.
Buduj z metalu jak możesz. Dostałem, dostałem z góry.
Zero ma, zero ma.
Mam jeden H P.
Leży dead, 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 dead. Aha, no dobra.
Nice. Ja z góry ciągle dostaję.
Ty, no ja wylewu zaraz zostanę, no co tu się dzieje?
Podnieść.
Przestańcie nas prześladować, no panowie, nie? Nie, no to jest kiepski żart. Nie, no i nie mogę podnieść Big Poty. Wylewu dostanę.
No właśnie.
No to słuchaj, no to masz prostą odpowiedź.
Uważaj, którą górę ciągle buduj.
Dobra.
Chodź do zona, chodź do zona, chodź za mną. Możemy, możemy kolapsować go.
Oh, hi, Mark.
O, no to R P, no, no ja to dostałem.
O, dostałem R P G, dostałem R P G. W boksie, w boksie! Dwóch. Nice.
Ja jestem debil. Ale tylko tak trochę debil.
Nie, jeden H P. Dostałem, w plecy mi się otworzył, rozumiesz?
Aaaa, boli, boli ta gra bardzo. Tego gracza. Nie, bo to jest prześladowanie, nie? Nękanie podczas gry. To było nękanie.
Jest. Czy możesz zejść na dół, czy nie?
A, kur... A, mać, plecy mi podmienił, nie słyszałem. Ja już chciałem właśnie schodzić.
No.
Zaj, zajebiście, dobij go. Jest! I zajebiście! O! Let's go, Vikes!
D, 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 dwieście!
Zajebiście, Vikes. Spamię, spamię tam. Daj, wlatujemy tam na pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Dawaj.
Dostał, leży dwieście, nice.
D, żyje bioza. Ja mam do przodu, do przodu iść, do przodu iść, nie bij się z nimi.
Dobra, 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 dobra. Ja piję mini, piję mini.
Masz mini? Chodź za mną, chodź za mną, jesteś?
Jeden ple... Te, a, ku, ty tak daleko jesteś.
O, ja miałem free rotate w miarę.
Aj, no ja nie mogę. Ja myślę, nie wiedziałem, że ty poszedłeś, wiesz? No, no.
Dwóch, mam pięćdziesiąt H P.
Aj. Łap mini. Spoko, spoko, ja robię presję. Ja albo nie robię.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt. I sto, sto trzydzieści, sto trzydzieści.
Dostałem na biało, dostanę biało. Ej, ty mam w boksie, ty mam w boksie. Ty mam w boksie, pomocy.
Jestem, jestem całą. sto osiemdziesiąt krak.
Ja leżę, ja leżę. Mnie z dwóch stron zaczęli spamić. Co?
O nie! Dead.
On typa, on typa.
Breezy. Wiem, zabijam go. Biegnę.
Kilofuję się, dobra walka. O, dead, dead jestem, no zabij go. O, ja, ja nie wiem, jak z nim przegrałem na miecze.
Trzy. trzydzieści? Dawaj, spray, spray, spray. A, ty nie masz.
Ta.
Nie masz.
No leży dead!
Dead, dead. Dawaj.
Zabiłem go, ja go zabiłem, nie wierzę.
Czekaj. Trzymaj to, ja podmieniam ścianę.
Moje, moje.
Moja ściana, moja ściana. Krak, krak, krak.
Z, z, zero ma.
Jedno H P, jedno H P.
Da.
Zszedł na dół. Nie, oni lód mają jego chyba.
O kurde, tak mają, uważaj, to jest...
Gdzie oni są? Co jest? Tutaj, tutaj, tutaj.
O kur...
No, dostałem, to ja dostałem, co jest?
Tak, tak, tak.
Moje?
Zabili go.
Wyszedł, wyszedł, chodź tu, chodź tu, kop się, kop się, kop się, kop się.
Plecy, plecy, góra, góra. O kurwa, to nieźle.
Wyszedłem, no. Biegnij, biegnij sam.
W tak, gdzie to nie wiem kiedy byłem, no kurwa, mam to zrobić.
No.
Matematycznie, matematycznie zgadza nic. Kompletnie. Nie, no nadskocznie.
Jezu, o Jezu, jak on się rusza jak Smarty.
<laughs> A to aż tak źle.
Nie no, bez obrażania, ale no najlepiej trzy to on nie jest.
Zero, zero ma. O, o!
Dead, dead, dead.
O, leży, dobra.
Zajebiście. Oni mieli spaz, oni mieli wszystko.
Ale tu... Złoty spasy! Złoty spas! Zero ma, zero ma.
Nice.
O, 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 kuźwa, dostałem spam od kolejnego teamu.
sto. Box.
Uwaga, aj.
Dead, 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 dead.
Dostałem spam od kolejnego teamu.
Wiem, wiem, wiem. Ej, możemy na hagę w ogóle.
A.
Chcesz na hagę?
Nie wiem, no jak uważasz, to ty decydujesz.
Jak wbijamy się na hagę, to wygraliśmy mecz tak naprawdę. Wbijamy się, wbijamy się. R P G mi puszcza. Piję, piję mini i wbijam.
Jestem, jestem, jestem H G. Błagam, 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 błagam.
Let's go!
Dobra.
Mamy to, to jest dobre, to jest dobry zone.
Nie jest git.
Jest git, jest git.
Nie, nie jest źle, nie jest źle, no, no.
Dawaj, dawaj, zero, zero ma, zero ma.
Krak. Biał, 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 dead, dead, dead.
Leży, nice, nice. Ja bym szedł po to.
Chodź, yy, zeskoczmy z tego i wejdźmy do wody, do wody.
Kurwa, ja nie trafię, ty. Ja nie trafię, nie ma szans.
Chodź, zeskocz.
Welcome to San Andreas. I'm C J from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat.
Gdzieś mi zbudował! Ty, no nie wierzę, nie, jadę prank na disie.
O nie.
Nie no, widzę, że z, z Jacobem grać, widzę, że masz doświadczenie, jeżeli chodzi o robienie kontentu, jest dobrze.
Nie.
Spoko.
O to chodzi, słuchaj.
Nie, no jest dobrze, nie? zero, zero ma, jeden sto, minus sto, minus sto.
Nice, nice. Wbijam high, wbijam high.
Skolapsowałem, skolapsowałem, haj.
sto, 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 sto pięćdziesiąt ostatni ten, jest jego duo w sensie. Jest w zonie, jest w zonie, jest w zonie. Pod tobą, pod tobą, Kebcio.
Le leży jeden w boksie, miałem, zabiję go. Idę do ciebie na górę. Zamknął mnie ktoś, uciekam.
Ho, ho, ho. To ja, to ja, to ja, to ja.
A, do... Że zamykasz mnie, robisz trapy. Jakiś troll na kepciu, rozumiem, nie, spoko. Ze strefy, dostał hita, dostał hita, zero ma, zero ma.
Ja nam do przodu tarpuję. Chcesz macy?
Dobra, dobra, dobra.
Macy?
Dead, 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 ym, łap. Chodź, no zajebiście, Vice.
Dead? Wbijam do góry. Mam macy.
Ty H G, H G ma.
Wbijam.
Dostał zero, zero ma zero, kraka dostał.
Jestem high.
O kur... O, spadłem trochę, ale...
Możesz wyjść do góry?
Obiłem jednego ostro. No jest lipa, bo ja nic tu nie mogę zrobić.
R P G.
Ja nie mam masu, ja nie mam masu, to jest lipa.
Dobra. Yy, czekaj, zejdę po ciebie, zejdę po ciebie.
Zabiję, zabiję, zabiję. Chodź, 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 chodź.
Dwa na dwa, dwa na dwa. Ja mam cztery flopery.
Tak.
Yy, wypij biga i...
Ej, wychodzi, ale mnie shitonował. Dostał, leży, dead, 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 dead.
sto. Nice, nice.
Leczę się.
Ma, ma R P G. On, on umiera.
Dostał, dostał, dostał. Edytuje mnie, edytuje mnie. Zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie. Dobił mnie, dobija mnie, dobija mnie. Musisz schodzić, on się buduje do ciebie. Nice, let's go!
Let's go.
Let's go! Ale to jest zajebisty win! Let's go, Vikes! Nice, mamy to.
Let's go. Mamy dobrą emotopkę teraz. dwieście dwadzieścia.
Co? Ej, jesteśmy top czterdzieści! Co?
No, jesteśmy...
Jesteśmy top czterdzieści sześć! <laughs>
Chcesz macać?
Nie, nie, nie.
Pod nami, pod nami, dead, dead, dead.
Nice, wchodź, wchodź po itemy.
Schodzę, schodzę, na mnie. Dead, dwieście.
Dawaj, dawaj, biegniemy. Yy, idę, idę.
Chodź za mną, za mną, za mną. Krak, krak, krak. Wyjdź wyżej, wyjdź wyżej.
Idę, idę. Ja się leczę, ja się leczę. Idę za tobą.
Mam osiemdziesiąt maca.
Leż, leż, zabiłem. zero, zero ma kolejny.
Marem. Nie, żyję. Do zona solo idź, idź solo zone.
Ja jestem... Ta, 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 ja na razie, ja z Tomasem tylko.
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Jestem, jestem u ciebie, jestem u ciebie, jestem za tobą.
Chodź za mną, chodź za mną. Jesteś?
Jestem za tobą, jestem kratkę, i w kratkę wchodzę. Ja zero masów, zero masów, zero, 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 musisz budować, idę, idę.
Piję mini. Chodź do, chodź niżej, chodź niżej. Piję mini.
Dostałeś sto, sto dostał na minusie.
O, dwieście, leży jeden.
Nice!
Nie, kur... A, G G, dobra. Ja, ja tam, ja trochę spanikowałem na koniec.
No przepływa, ja mogę go zlejstrować. Zaraz.
Daj, laser, laser, no.
I trzydzieści pięć biało, trzydzieści pięć biało. Dead, dead, dead. To jest Polaczek, to widać playstyle, słuchaj.
Ty, on mnie zaboksował tak jak... Leży, co tam? Koko cię jedzie.
Wypadł.
Aaaa, taniec! <laughs> Przepraszam, ja jestem toksik.
Idziesz ze mną? Chodź ze mną, chodź ze mną.
Daj, idę, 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 idę. Jestem dokładnie za tobą.
Bok, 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 bok. Chodź za mną, chodź za mną tu.
Idę, idę. Ja...
O nie, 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 czekaj, przejmij to, przejmij to. Dobra, cały nasz box ma być i git.
To. Ja mam twarde, jeszcze sto sześćdziesiąt twardy, łap.
Musi...
Łap, całe twarde.
Dawaj, daj, daj całe, daj całe twarde, daj całe twarde.
Daj, daj.
Musimy wbić się w nich. Chodź tu, chodź tu.
Daj, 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 daj.
Box. Box.
Zero, zero, ma, daj, daj, daj.
Dead, dead, dead.
Kolejny, kolejny tu jest. Dobra, zajebiście.
Mam macy, mam macy.
Mam ryby, mam ryby, mam ryby, łap kewa, łap kewa.
Mini biorę.
Po jednej rybie, jest, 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 jest.
Mam mini, mam, mam, mam. Dobra. Chodź za mną, chodź za mną, jesteś?
Idę, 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 tak, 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 i zaraz będę, dziesięć metrów, ale idę, safe jestem.
Zajebiście.
Jestem safe, jestem safe, jestem za tobą. Łap, łap, dam ci.
Tutaj możesz killa, killa możemy.
Dostał, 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 dostał.
No boje zero, boje zero mają. Nie, chodź, chodź za mną, chodź za mną.
Dobra, idę, idę.
Wyjdźmy wyżej, wyjdźmy wyżej.
Idę za tobą.
Jesteś?
Tak, jestem za tobą.
Musi...
Ty, typa, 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 mam. Typa, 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 mocy, mocy. Dawaj, dawaj, zabij go. Nice, podnoś, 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 podnoś. A nie. Aj, G G, G G.
Nie.